Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, upały doskwierają cały czas. Nie wiem jak u was, ale u nas temperatura od kilku dni ponad 30 stopni w ciągu dnia. Nie chce się gotować, dlatego dzisiaj pokażemy wam błyskawiczny przepis na makaron tagliatelle z sosem serowo-pomidorowym. Jeżeli jesteście ciekawi, jak go zrobić, zapraszam do dzisiejszego odcinka. Z racji, że to ma być szybki przepis, także składników jest bardzo mało. Na sam początek oliwa z oliwek, makaron tagliatelle, taki jak lubicie, kilka pomidorów, my mamy trochę cherry, mamy kilka takich malutkich pomidorków zwykłych, serek pleśniowy, czosnek z przypraw, bazylia, oregano, sól i pieprz i jakieś małe naczynie żaroodporne. Słuchajcie, bardzo podobny przepis już robiliśmy u nas na kanale, tylko że nie z serem camembert, a z serem feta i tamten wyszedł 10 na 10. Jak zobaczyłem ten przepis, bo jak go gdzieś znalazłem na jakimś TikToku mi się przewinął, czy na jakimś innym, już nawet nie pamiętam, bo to bardzo dawno temu było, stwierdziłem, że musimy go przetestować. Zabieramy się do roboty. Na samym początku bierzemy sobie naszego camemberta. Ogólnie ja wziąłem z bazylią, ale myślę, że jak weźmiecie sobie jakiś zwykły, standardowy, też nie powinno być problemu. I tutaj, słuchajcie, bardzo ważna sprawa. Musimy go sobie delikatnie ponacinać. Także bierzemy jakiś nóż. Może być nawet mniejszy niż ja biorę. I go nacinamy tak mniej więcej do połowy. Ogólnie chcemy zrobić z niego taką krateczkę. Co nam to da? A to da nam to, że będziemy mogli raz, że wcisnąć w niego ząbki czosnku. Dwa, jak będziemy zalewali go oliwką, to ta oliwa dostanie się mniej więcej do środka. Trzy, ten ser nam się po prostu łatwiej rozpuści. Bo jak wiecie, ser pleśniowy ma to do siebie, że ma taką skórkę pleśniową na sobie. I on by się w środku gotował, a nam zależy na tym, żeby on się jak najbardziej, jak najbardziej roztopił. Jak widzicie, ponacinany ser. Też nie ma co tak zrobić, żeby go nie... Widzicie, i tak jak mówiłem, do połowy mniej więcej staramy się. No wiadomo, że nikt od linijki tego nie będzie robił, ale taki jest główny zamysł. Rozbijamy czosnek i wyciągamy z niego ząbki. Wiecie, widziałem kiedyś taki patent, że się bierze na pół i jak już weźmiecie na pół, rozetniecie, to wychodzą ładne ząbki czosnku. No i nawet działa. Nawet działa. Albo i nie działa, ale Wiecie, o co chodzi. Ząbki czosnku obrane i teraz musimy powpychać się tutaj właśnie najlepiej w środki tych nacięć, które zrobiliśmy wcześniej. Tak sobie to uzupełniamy. Dzięki temu ten ser, jak on będzie się roztapiał, te wszystkie smaki czosnku przejdą do środka. Będzie to po prostu bardzo dobrze smakowało. Jak się machnęliście, nie ma problemu, czosnek się nie zmarnuje. Po prostu wrzucimy sobie to do naszej brytwanki, znaczy żaroodpornego dokładnie. Ale u nas chyba uda się wszystkie wykorzystać. Tak on wygląda, a w międzyczasie bierzemy się za gotowanie wody. Wodę na makaron gotujecie zgodnie z instrukcją na opakowaniu. Raczej, żeby to było al dente niż rozgotowane, niż takie turbomiękkie. I mała uwaga, nie sólcie za dużo wody. Ja dosłownie małą łyżeczkę tutaj sypnąłem, ponieważ ser pleśniowy będzie słodki, słony, przepraszam. Jeszcze sobie go dodatkowo posolimy, także tej soli naprawdę będzie wystarczająco. Gotujemy makaron, a my wracamy do naszego camemberta. Teraz tak, nasz ser, czekajcie, bo mi czosnek uciekł. Nasz ser ląduje w naczyniu żaroodpornym. Teraz dorzucamy pomidorki, przy czym słuchajcie, jeśli chodzi o pomidory, to ja je delikatnie nadcinam, ze względu na to, że one później ładnie puszczą swój sok, a tutaj właśnie nam chodzi o to, żeby one były takie rozgotowane, żebyśmy później mogli je sobie zmielić. Oczywiście zmielić w cudzysłowie, ale chodzi o to, żeby, wiecie, jak się gotuje pomidora, no to raczej ta skórka schodzi z niego, ale tak topornie. Jak sobie ponadcinamy, to nie ma tego problemu. Także uzupełniamy sobie naczynie żaroodporne pomidorami. Wziąłem więcej pomidorów, ale wydaje mi się, że w zupełności wystarczy samych tych małych pomidorków. Są takie małe, to nawet ich nie nadcinam, tylko te większe staram się ponadcinać. Ogólnie nie wiem, czy wiecie, ale mamy drugi kanał, na którym nagrywamy bardziej takie rzeczy lifestyle'owe, zupełnie niezwiązane z gotowaniem. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany, co tam sobie działamy po godzinach, to zapraszam. Mamy przygotowany makaron i teraz tak. Makaron, przepraszam. Naczynie. Solimy to delikatnie. Pomidorki nam dadzą fajną taką słodycz, a camembert każdy wie, jak smakuje. Do tego wchodzi pieprz.
Też nie za dużo, żeby najbardziej i tak będzie wyczuwalny z tego smak sera. Bazylia. Delikatnie. Oregano. Myślę, że jeżeli nie macie, to zioła prowansalskie również Wam załatwią sprawę. No i oliwa z oliwek. Raczej nie polecałbym Wam brać zwykłej oliwy. Oliwa z oliwek ma ten taki swój charakterystyczny posmak. Bardziej się skupiamy tutaj. Myślę, że w 100% wystarczy. I teraz tak, to będzie nam się zapiekało w piekarniku, więc ja bym, chcąc uniknąć sytuacji, że coś nie zostało zalane, ja sobie to delikatnie przemieszam, żeby każdy pomidor był po prostu zamoczony w oliwie. Wtedy on nam się ładnie zmiękczy, a jakby coś się miało wydarzyć, to nie spali się. Raczej nie chcemy, żeby się nam to spaliło, bo będzie po prostu gorzkie, a tutaj ma być takie fajne połączenie sera z słodkością pomidorów. W międzyczasie wrzucę Wam storkę na Instagrama, żebyście mieli wcześniej, zanim się ten film opublikuje, także jeżeli jeszcze nas nie... I cyk, poszła relacja. Także jeżeli nas jeszcze tam nie obserwujecie, to zapraszam również do grupy na naszym Facebooku. Jest już nas chyba ponad 9000 osób, także społeczność rośnie, społeczność rośnie z każdym dniem. Dziennie około 20-30 osób akceptuje do naszej grupy, także zapraszam. Woda się kończy gotować, myślę, że wrzucamy makaron, a równocześnie rozpalamy piekarnik. Jeżeli chodzi o piekarnik, 200 stopni, grzanie góra-dół. Startujemy i będziemy piekli nasze naczynie żaroodporne z camembertem, z pomidorkami około 20 minut. Musicie też kontrolować, no u nas jest na ogólnie mała porcja, ponieważ to jest porcja na dwie osoby maksymalnie. Minęło dokładnie 12 minut i w tym momencie wygląda to tak. Słuchajcie, zapach jest genialny, jest tak czosnek i camembert współgrają perfekcyjnie. To muszą te dwa składniki być połączone. Pomidorki widzę, że jeszcze tam dochodzą, więc mam nadzieję, że przez te 8 minut jeszcze nam się to wszystko spulchni. Najwyżej sobie dorzucimy ze 2 minuty, ale widać już, że camembercik powoli zaczyna nam się rozjeżdżać na boki, a to dobrze, bo taki jest cel tego pieczenia. Słuchajcie, zapomniałem jeszcze o jednym składniku. Najlepiej świeża natka pietruszki, także udało nam się podwędzić z ogródka od sąsiada taki oto pęczek. I musimy go sobie ładnie posiekać. Tam już nam się powoli zaczyna wszystko kończyć, zapiekać. Zostały ostatnie 2 minuty.
Także to sobie siekamy. Najlepiej jak najdrobno, wiadomo, jak najdrobniej, wiadomo. Ale nam ta pietruszka da dużo takiej świeżości. No i oczywiście będzie ładnie wyglądała. Pieczenie już nam się kończy. Tak jak mówiłem, została minuta. Także ja już biorę rękawiczki, bo to będzie turbo gorące i wyciągamy to. No perfekcyjne. Naprawdę bardzo ładnie to wszystko wygląda. Przyszykuję sobie od razu widelec, żeby to rozciapciać. No i koniec. Fu, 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 fu. Słuchaj, tu trzeba uważać, bo jest tak turbo gorące. Uuu, proszę bardzo. No nie powiecie mi, że to źle wygląda. Co robimy? Półki gorące. Musimy teraz sobie dorzucić po pierwsze pietruszki do tego. Myślę, że nie żałujemy. No i musimy to wszystko rozciapciać, tak żeby to była jedna w miarę gładka masa. Dobra, mamy już to rozmieszane. Ja ogólnie lubię, jak są takie delikatne grudki, także można, jak ktoś chce na gładko, to można to nawet zblendować. No, nikt nikomu nic nie broni. Także u nas tak to będzie wyglądało. Spotykamy się z gotowym, skończonym daniem. Tak się prezentuje gotowy, skończony makaron z serem oraz pomidorami. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję. Smacznego! Myślę, że to jest dobry czas na spróbowanie sobie naszego makaronu. Zdjęcia porobione, więc można już zabierać się za jedzenie. Smacznego! Słuchajcie, jak ktoś lubi ser, zakocha się w tym przepisie. Jest tak dobrze wyczuwalny. Natka pietruszki była perfekcyjnym ruchem. Nadaje takiej świeżości. Goryczka, ta delikatna goryczka camemberta w połączeniu ze słodkimi pomidorkami cherry tworzy moim zdaniem piekielnie, piekielnie dobrą kompozycję. Jak ja jestem fanem ostrego jedzenia, tak powiem Wam, że w tym przypadku absolutnie to by nie siadło. To musi być po prostu łagodne danie. Wszystkie składniki są pomieszane. Ja nie rozbijałem tego tak na gładką masę, więc tam mniej więcej co jakiś czas ta skórka z camemberta się przebija i smakuje po prostu wyśmienicie. Przepis jest bardzo bliźniaczy do tego, który kiedyś robiliśmy, także odsyłam Was do tego, że tam chyba się nazywał wiralowy makaron z TikToka, coś takiego pamiętam. Ten jest bardzo podobny, ale wymiana sera feta na ser camembert Moim zdaniem strzał w dziesiątkę. Ten makaron zdecydowanie, tamten był przecudowny, a ten jest przecudowny. Moim zdaniem wpada na pierwsze miejsce, jeśli chodzi o takie błyskawiczne makarony. Bo tak na dobrą sprawę piekliśmy to tylko 20 minut. W międzyczasie makaron się gotował, ja akurat trochę za wcześnie wystartowałem z tym makaronem. Ale w 20 minut macie obiad dla dwóch osób. Cudowny. Słuchajcie, póki ciepłe, póki ten serek jeszcze się tam ciągnie, zabieramy się za jedzenie, a my widzimy się już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Hej!